Witamy serdecznie. Czwarta kolejka Powiatowej Ligi Piłki Nożnej już się toczy. Przed naszymi kamerami Kuba Sieńkowski z FCXD. Witaj.
Witam.
Za nami mecz RP Granity Wyszków FC. Powiedz mi, komu kibicujesz w tym meczu?
No tutaj jestem raczej za RP Granit. Może nam mniej tutaj przeszkodzić na lepszej pozycji w tabeli.
Czyli za Granitami.
Tak, za Granitami.
No, Granity są w tabeli za wami. Dzisiaj wasz dobry mecz przeciwko FC Ultimatum Wyszków. Chociaż ta pierwsza połowa była dosyć nerwowa, bo skończyła się 3-3. Ultimatum, mimo że się broniło, bramkę samobójczą strzelili, która wam pozwoliła tak naprawdę no, zremisować pierwszą połowę, a w drugiej połowie widziałem z mojej perspektywy pierwsze dobre 15 minut gry, a później tak naprawdę gra stanęła. Nie wiem, jak to było z twojej perspektywy.
No w pierwszej połowie było trochę ciepło, ale w drugiej już mieliśmy kontrolę nad meczem. Aczkolwiek pod koniec tak za bardzo każdy chciał już bramkę strzelić, ale myślę, że mecz był pod kontrolą.
No jeśli chodzi o bramki, to twoja super brama tutaj z lewej strony, lewą nogą, tak, przyłożona i centro, jak to Tomasz Hajta by powiedział, centrostrzał.
Centrostrzał.
<laughs> Ćwiczone na treningach?
Trochę ćwiczony, ale raczej przypadek.
Powiedz mi, czego brakuje w waszej grze, żeby osiągnąć jeszcze sukces tutaj w powiatowej lidze? Bo wydaje mi się, że fajna paka, młoda ekipa, dosyć wybiegana, tak jak tutaj z chłopakami rozmawiamy, ale gdzieś tej kropki nad i nie możecie chyba postawić.
To myślę, że raczej punktualność i no punktualność.
Punktualność. No, rozumiem, że punktualność, ale no dzisiaj skład był tak naprawdę pełen, no więc tutaj kadra była naszykowana na ten mecz z ostatnią drużyną, no Ultimatum.
No dzisiaj wyjątkowo dopisała frekwencja. No i myślę, że będziemy starali się grać jak najlepiej.
Okej, a jakie oczekiwania przed końcem sezonu? Jakie w ogóle były założenia, żeby to grać o medal, środek tabeli?
Założenia były o podium, medal wiadomo, no a wyszło co wyszło. No raczej środek tabeli.
Okej, nie trzymam cię dłużej, życzę powodzenia, życzę zdrowia przede wszystkim. Mam nadzieję, że ta pogoda się delikatnie zmieni, bo dzisiaj mam wrażenie, że gramy, mimo tego, że mamy maj, to aura jest taka jesienna.
No pogoda przyjemna do gry.
Przyjemna. No,
Przyjemne.
No to ja z punktu widzenia organizatorskiego powiem, że odwrotnie, że nieprzyjemna, ale może faktycznie dla piłkarzy jest to dobra pogoda. Tak jak mówimy, tak jak podsumowaliśmy, 7-3 FCXD wygrywa z Ultimatum. Druga wygrana w tej edycji stała się faktem tak naprawdę i teraz czekamy na wynik. Kuba, chcesz coś jeszcze powiedzieć?
Nie, nie mam nic do dodania.
Kuba już leci do swojej drużyny, my widzimy się już za tydzień.